Nazywam się Alina Sykuła. Na co dzień to już zakończyłam pracę taką etatową, już przyszłam na emeryturę. Chciałam dokonać zmian w swoim życiu, czyli z etatu i tym, co się zajmowałam do tej pory, czyli zdrowiem i generalnie medycyną niekonwencjonalną. I to było moje hobby i pasja i dalej się tym zajmuję i kształcę, ale chciałam po prostu zmierzyć się z czymś, co tak naprawdę nigdy nie robiłam, ale szukając czegoś natrafiłam na coś, właśnie na trading, który myślę, że coś we mnie zaiskrzyło. Powiedziało mi coś wewnętrznie, że to jest to. I gdy wysłuchałam live'a z Pawłem, doszłam do wniosku, a zawsze kieruję się intuicją, że podpowiedziało mi, że jest to człowiek prawy, dobry i że powinnam w tym kierunku pójść. Jeśli dowiedziałam się o kampie, a zaraz potem było spotkanie właśnie też a propos kampa, nie znając jeszcze <laughs> nic o tradingu, nie wiedząc nic, powiedziałam, że ja na tym muszę być. I to była natychmiastowa decyzja. Nie wiedziałam jeszcze, skąd wezmę na to pieniądze, ale coś mi podpowiadało, że po prostu tam jest moje miejsce i tam powinnam być. Nie, absolutnie. Nie miałam nic do czynienia z tradingiem. Kompletnie nie. Po prostu szukałam czegoś, a że zawsze byłam takim dosyć umysłem ścisłym, analitycznym i takim skrupulatnym. I poza tym szukałam czegoś takiego, co będę mogła robić z każdego miejsca na świecie. W cudzysłowie, że gdzie mnie tam jeszcze losy poniosą. No i różnie się w życiu może zdarzyć. Nie będę uzależniona od ludzi, czyli będę po prostu sama stanowiła o sobie. Wiesz, ja też jestem pedagogiem i byłam pedagogiem. W związku z tym bardzo jakoś tak intuicyjnie i szybko oceniłam, że jest to właśnie osoba, która jest na właściwym miejscu. Umie dotrzeć do ludzi, zarówno tych, którzy są już na etapie i poziomie wyższym, jak i zarówno do tych, którzy rozpoczynają. I nie zawiodłam się, bo generalnie wszyscy z prelegentów tutaj też na kampie są osobami, którzy potrafią przekazać wiedzę, którą mają i dostosować poziom swojej wiedzy do odpowiedzi na pytania i do poziomu ludzi, którzy potrzebują tej wiedzy na poziomie niższym. Także spotkałam się tutaj z wielką taką życzliwością, pomocą. Także jestem szalenie zadowolona.
Dosyć dużo. Dlatego, że wiek robi swoje i przyjmuje się wiedzy troszkę w wolniejszym tempie. To jest raz. Poza tym dosyć duże problemy miałam na początku z opanowaniem takim technicznym komputera, bo oczywiście komputerem się posługiwałam w stopniu takim miernym, tak? No tyle, na ile mi potrzebne było w pracy, ale nie było to wymagane aż w tak dużym stopniu. Natomiast tutaj pierwszy miesiąc to było po prostu ogarnięcie w ogóle spraw technicznych, ale było to tak kapitalnie poprowadzone, między innymi też przez ciebie filmiki, które pokazujesz, jak po prostu zakładać platformę, jak robić, jak się poruszać po wykresie i tak dalej. Oczywiście to wymagało ode mnie dużo więcej pracy niż takiego młodego człowieka, który wiedział, co mówisz do niego. <laughs> Tak? Ja musiałam to po prostu stopować, analizować jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, ale trening czyni mistrza. Jeśli chce, to spotka tutaj to, czego oczekiwałaby, że ktoś ją po prostu za rękę poprowadzi. I to tak poprowadzi, że nie będzie się czuła odosobniona i będzie się czuła zaopiekowana. Mało tego, myślę, że jeśli jest osobą, która chce i się zaprze, bo to wymaga cierpliwości, konsekwencji, wytrwałości, to sukces jak w banku. Myślę, że tak, z tym, że to wszystko wymaga tej właśnie konsekwencji, cierpliwości, dokładności, uważności. Dokładnie stosować się według tych zaleceń strategii, żeby się trzymać tego, żeby nie <laughs> odchodzić w bok. Ale tego wszystko uczy mentoring, dlatego że mamy konta na demo, w związku z tym pracujemy spokojnie, ale też widzimy swoje błędy. No i dziennik robi swoje, dziennik tradera, gdzie opisujesz wszystko, a analizując to widzisz z tego chaosu początkowego, gdzie po prostu nie wiesz nic i masz mętlik w głowie i za dużo tego wszystkiego, pomału, pomału zaczyna się klarować wykres, <laughs> na którym po prostu zaczynasz widzieć to, co masz widzieć i wiesz, jak masz działać. Intuicja, to powiedziałam, nie wiem, no coś mi tam podpowiedziało i tym się kieruję bardzo. Jak coś mnie pcha w danym kierunku, to znaczy, że jest to dla mnie. A druga sprawa, myślę, że odpowiedni ludzie, to znaczy takie przeczucie, że znajdę tutaj coś, co w pełni jakby dopnie wszystko to, czego poszukuję.
No i rzeczywiście dostałam tutaj ogromne wsparcie i ogromną wiedzę, multum tej wiedzy. To wszystko jest oczywiście do poukładania i z tego chaosu znowu wyłoni się coś, <laughs> na co czekam. No, zdaję sobie z tego sprawę, że jeszcze daleka droga, ale no, camp myślę, że jest taką właśnie takim miejscem, gdzie jeśli traktujemy to poważnie, jeśli chcemy się tym zająć i nie chcemy tracić czasu, to jest to coś, co powinniśmy po prostu zrobić. Oczekiwania miałam takie, że przede wszystkim dostanę tutaj <laughs> wiedzę, po którą przyjechałam, tak, wsparcie ludzi, których spotkam, którzy mówią tym samym językiem, co ja. <laughs> Znaczy przynajmniej będę chciała mówić tym językiem, ale będziemy mieli kontakt ze sobą i nie zostanę sama w tym świecie tradingowym, tylko no, będę miała się do kogo zwrócić, tak? Czyli dalej będę się czuła zaopiekowana. O, były. <laughs> Wow, było. Wow, to znaczy na początku myślę, że nie wiedziałam jeszcze, czego nie wiem. I myślę, że dalej jeszcze pewnych rzeczy nie wiem i to im dalej w las, tym więcej drzew, ale tu na kampie dowiedziałam się masę rzeczy, właśnie takich wow, między innymi rzeczy, które mi ułatwią trading. I <laughs> to jest, myślę, że warto po prostu przyjechać na kampa i dowiedzieć się tego.